W zimnej ciemności szlocha samotne dziecko. Drobne dłonie zaciśnięte w piąstki nie mogą zatamować łez. Małe ramiona drżą. Płacz malucha niesie się echem. Powraca zwielokrotniony, jakby w mroku rozpaczały dziesiątki, setki podobnych dzieci, równie przerażonych. Tylko ciemność słucha tej rozdzierającej serce skargi niewinnych. Nagle poza szlochem słychać coś jeszcze. Dziwną melodię dobiegającą z daleka, coraz bliższą. Jest szybka, skoczna, ale niepokojąca. Powoduje szybsze bicie serca. Dźwięk piszczałki, może fletu, zbliża się, a rozpaczające dziecko milknie, odrywa dłonie od zapłakanej twarzy. Duże, ślepe w całkowitej ciemności oczy o wielkich źrenicach rozszerzają się jeszcze bardziej. Zaczerwienione lico malca blednie. Teraz przepełnia go strach jeszcze większy niż przed chwilą, choć zdaje się to niemożliwe. Hej, dziś na stacji R P G w ramach Warhammerowego pomysłowiska podsunę wam koncept przygody związanej z dziećmi, opartej na starej niemieckiej legendzie spisanej przez Jakoba i Wilhelma Grimm, braci Grimm. Wyobraźcie sobie, że drużyna trafia do pogrążonego w żałobie miasteczka Hameln, gdzieś na prowincji Imperium. Mężczyźni są milczący, o zaciśniętych ustach i zaczerwienionych oczach. Wielu pogrąża się w alkoholowym otępieniu, kobiety płaczą, pocieszają się w grupach. Praca leży zaniedbana, stragany porzucone, psy włóczą się po pustych, cichych ulicach. Jakieś nieszczęście nawiedziło to miejsce. Niedawno Hameln cierpiało od wielkiej plagi myszy i szczurów. Nikt nie mógł sobie poradzić z tym przekleństwem. Prośby do bogów, kolejni wynajmowani szczurołapowie i alchemicy, wszystko zawodziło. Pewnego dnia w miasteczku zjawił się człowiek w kurtce uszytej z wielu kawałków kolorowych, jaskrawych materiałów, w błazeńskiej czapce z dzwoneczkami, dlatego nazwano go cudakiem. Podawał się za niedościgłego szczurołapa, mistrza nad mistrzami w rozgramianiu wszelkich szkodników i obiecał, że za konkretną, olbrzymią sumę pieniędzy uwolni miasto od plagi w ciągu zaledwie paru godzin. Mieszczanie chętnie obiecali zapłacić żądaną sumę pieniędzy. Wówczas komediant wyciągnął piszczałkę, zagrał na niej, a wtedy szczury i myszy powychodziły ze wszystkich domów, kanałów, piwnic i ustawiły się za nim w szeregu.
Szczurołap skierował się ku bramie miasta, a cała gromada zwierząt podążyła jego śladem jak zaczarowana. No i cóż, tak musiało być, tu musiała działać magia. Gdy Grajek doszedł do rzeki płynącej nieopodal murów miejskich, czy może palisady, zdjął ubranie, wszedł do rzeki, znów grając, a za nim ruszyły wszystkie te zwierzęta, wszystkie gryzonie, które potopiły się w rzece, choć przecież szczury dobrze pływają. Gdy mieszczanie zorientowali się, że zostali ostatecznie uwolnieni od plagi, zaczęli pod różnymi pozorami wymawiać się od zapłacenia obiecanego cudakowi honorarium. Mieli argumenty. Oto najwyraźniej Grajek był nielicencjonowanym magiem, guślarzem, czarownikiem niepodlegającym imperialnej kontroli. Jako taki powinien więc być ścigany przez łowców czarownic. To powiedziawszy, mieszkańcy Hameln, niepozbawieni zupełnie poczucia sprawiedliwości, wyrzucili szczurołapa z miasta z mieszkiem jeno marnych szylingów, ostrzegając, żeby dla swego dobra więcej się tu nie pojawiał. Trzy dni później, w samo południe, Grajek wrócił. Tym razem ze strasznym wyrazem na pomalowanej na biało-czerwono twarzy i w czarnej pelerynie. Ponownie na ulicach miasteczka zabrzmiała piszczałka. Tym razem jednak miała inny dźwięk, na który natychmiast wyszły z domów nie myszy i szczury, ale dzieci. Chłopcy i dziewczynki od trzeciego roku życia do piętnastego. Mniej więcej oczywiście, tu nie ma jakiegoś wzorca. A wśród nich także córka burmistrza. Cała czereda dzieci podążyła za Grajkiem za miasteczko, na zarośnięte wzgórza, gdzie wraz z nim przepadła. Widział to pasterz, który z ranną owieczką na ramionach nadszedł z daleka, był poza zasięgiem melodii i widząc to wrócił do miasta, przynosząc tą wiadomość. Dorośli mieszkańcy Hameln pod wpływem melodii, pod wpływem czaru, byli całkowicie sparaliżowani. Dopiero teraz całą gromadą ruszyli szukać swoich dzieci. Wysłano posłańców do wszystkich okolicznych osad, aby dowiedzieć się, czy ktoś nie widział dzieci, choćby tylko niektórych. Być może do bohaterów takie pogłoski dotrą więc wcześniej. W sumie z Hameln zginęło czterdzieścioro dzieci. Tę liczbę można zaniczyć, zaliczy, yy, zaniżyć. Zależy to od wielkości osady. Dzień później, dzień czy dwa dni później, jak wam będzie pasowało w scenariuszu, dwoje z zaginionych dzieci do Hameln wróciło. Jedno z nich było ślepe, drugie oniemiało. Niewidome dziecko nie potrafiło pokazać miejsca, ale mogło mówić, gdzie Grajek ich zaprowadził, a drugie z nich znało, widziało miejsce, ale nic nie słyszało.
Było, yy, było, było nieme, nie mogło się komunikować. Ktoś podobno widział też w dniu porwania płynące z nurtem rzeki dziecko, być może zwłoki, ale sprawdzenie tego niczego nie przyniosło. Ta informacja, zdawałoby się nieistotna, może się bardzo przydać bohaterom graczy w dalszej części przygody. To, że dziecko płynęło z nurtem rzeki przepływającej tuż pod murami czy palisadą miasta. Ktoś ją powinien drużynie przekazać, kiedy zacznie się śledztwo. W Hameln oferują wielką nagrodę, w tym honorowe obywatelstwo miasteczka albo jakąś zaszczytną funkcję, każdemu, kto sprowadzi dzieci z powrotem. Mieszkańcy uważają się za przeklętych, dotkniętych klątwą, żałują swojej lekkomyślności i błagają wręcz o pomoc. Być może w osadzie jest też łowca czarownic lub cała ich grupa, której jednak bardziej zależy na odnalezieniu grajka niż na ratunku dzieci. To może być ciekawa komplikacja w przygodzie. Łowcy mogą robić nieprzyjemności burmistrzowi za to, że z opóźnieniem poinformował o czarowniku, a obecność drużyny łowcy mogą uznać za utrudnienie w swojej pracy i może iskrzyć. Oczywiście zakładamy, że bohaterowie graczy podejmą się wyzwania, licząc, że nie zostaną okpieni tak samo jak wcześniej ten czarownik grajek. Pierwszą trudnością będzie wyciągnięcie informacji z dwójki okaleczonych dzieci. Niech to będzie pięcioletni chłopiec i o dwa lata starsza dziewczynka, może rodzeństwo. Ich rodzice ma, mogą mieć opory przed udostępnieniem swych przestraszonych pociech grupie mniej lub bardziej obszarpanych awanturników. Zresztą wcześniejsze próby przesłuchania dzieci przez łowców yy, mogły być, oględnie mówiąc, niedelikatne. Być może też łowcy wciąż te dzieci, tą dwójkę przetrzymują i trzeba się będzie natrudzić, by uzyskać do nich dostęp. A kiedy to już się uda, okaże się, że maluchy nie mają ochoty rozmawiać, komunikować się o strasznym dniu, w którym je tak okaleczono. Potrzeba to będzie cierpliwości i ciepła, jednym słowem odpowiedniego podejścia. Kiedy dzieci, pamiętajmy o ich wieku, zaczną wreszcie przekazywać informacje, chłopiec niemowa za pomocą gestów, dziewczynka, ociemniała dziewczynka drżącym głosem, to będzie to raczej odpowiadanie na pytania prostym tak lub nie. Długi, męczący proces, ale który może sprawę trochę rozjaśnić. I w ten sposób bohaterowie mogą się dowiedzieć, że uprowadzone dzieci dotarły do zalesionych wzgórz kilka mil za miastem. To będzie można potwierdzić u pasterza, który być może został oskarżony przez łowców czarownic o udział w porwaniu dzieci i też jest uwięziony.
Dzieci przekroczyły zimny strumień i zbliżyły się do kilku wyższych skał, czy może wielkich głazów, na których rosły dwa splątane konarami krzywe drzewa, w tym jedno uschnięte. Tam melodia, według opowieści dzieci, się zmieniła i o tym fragmencie trudno jest opowiadać. Tutaj będą się wahać i sugerować pytaniami bohaterów. Wówczas to właśnie pięciolatek stracił głos, a dziewczynka oślepła. Jest to związane z działaniem dzikiej magii Dar, którą się Grajek posługuje, czy też która sączy się z jego magicznej fujarki. Dzieci, cała grupka, wciąż przymuszone melodią, wspięły się na wysoką skałę, najpierw te większe i starsze, i robiły coś wokół drzewa. Przestraszony niemy pięciolatek będzie miał problemy z, z wytłumaczeniem, w końcu się pewnie rozpłacze, że posłuszne magicznemu poleceniu Grajka dzieci odchyliły uschnięte martwe drzewo, a wówczas reszta po kolei zniknęła pod ziemią. W rzeczywistości dzieci jedno po drugim weszły w dziurę pomiędzy kamieniami w tej skale. Rodzeństwo było na końcu szeregu i kiedy Grajek na chwilę przerwał grę, by wydać jakieś polecenie, jakimś cudem tej dwójce udało się uciec. Być może zemdlały i sturlały się, wtedy też tracąc, tracąc wzrok i, i zdolność posługiwania się mową. Także ta dwójka nie wiedziały, nie, nie, nie widziały te dzieci, jak ostatnie z ich rówieśników znikają pod ziemią wraz ze szczurołapem, a zwolnione z uchwytu uschnięte drzewo wraca na swoje miejsce za pomocą drugiego splątanego z nim gałęziami. Drzewo wróciło na swoje miejsce, jego martwe korzenie zamaskowały ślad istniejącego przejścia, wejścia do, do podziemi. Tak czy inaczej, drużyna, mając tylko opis dziecięcy, sugerujący jakieś fantastyczne zapadnięcie się całej grupy dzieci pod ziemię, czy pochłonięcie, pochłonięcie ich przez skały, drużyna będzie musiała dotrzeć na wzgórza, popisać się kilka razy tropieniem, odnaleźć skałę, te dwa splecione ze sobą charakterystyczne drzewa, a w okolicy, poza łowcami czarownic, krążyć może jeszcze inna grupa poszukiwaczy przygód. Konkurencja. Będą śledzić bohaterów graczy i podkładać im przysłowiową świnię. Pamiętajcie, że obiecana nagroda w mieście Hameln jest wielka, więc wszystkie chwyty są dozwolone. Do celu drużynę powinny doprowadzić i talenty tropiciela, być może maga, i umiejętne przesłuchiwanie, rozmowa z dziećmi, być może jeszcze coś innego. To zależy od drużyny i jej kreatywności, podejścia do problemu.
Na miejscu jest trochę śladów, jakaś wstążka, połamane gałęzie, zdarty z głazu mech, ale nigdzie nie widać miejsca ukrycia wielkiej gromady dzieci, ani żadnego wejścia pod ziemię. Skała jest spękana i właściwie składa się z kilku olbrzymich, stykających się ze sobą głazów. Cały zagajnik jest na jednym z kilku rozległych wzgórz, więc teoretycznie pomiędzy nimi może być jakaś pusta przestrzeń, jednak nie widać żadnego śladu wejścia. W tym miejscu można, jeśli ktoś to potrafi, wyczuć magię. Cały trik polega na tym, żeby użyć siły, wystarczy jeden silny mężczyzna, wojownik na przykład, i w odpowiednim kierunku popchnąć jedno z dwóch drzew, to uschnięte, rosnących na szczycie skały. Ten lekki, obumarły, ale niespróchniały pień odchyli się na części swoich korzeni, jak na zawiasach, odsłaniając pionową szczelinę w skale, dotąd zamaskowaną bezpośrednio pod drzewem. Kiedy puści się to uschnięte drzewo, to za sprawą przyciągania splątanych gałęzi żywego towarzysza powoli powróci ono na swoje miejsce, ponownie zasłaniając otwór. Całość została dodatkowo wzmocniona, zamaskowana starą trawą, suchą i magią. Korzenie uschniętego drzewa wbijają się w szczeliny i ukrywają większość podejrzanych śladów. Najprawdopodobniej ktoś korzystał z tego miejsca nie pierwszy raz. Szczelina jest wystarczająca, by zmieścił się w niej dorosły człowiek i prowadzi niemal pionowo w wilgotną, pełną robactwa ciemność między głazami, w dół. Dziura nie jest głęboka, wiedzie do niewielkiej naturalnej komory, skąd dalej biegnie w głąb wzgórza ziemno-skalnym korytarzem opadającym po spirali w dół. Wzgórze było niegdyś kurhanem o komorze grobowej, splądrowanej i zapomnianej już przed setkami lat. To tam właśnie prowadzi wijący się korytarz. Z głównej komory, w której oczywiście są stare kości, zbutwiałe skóry, może jakieś naskalne malowidła, jest tylko jedno wyjście, ponownie korytarz, tym razem wygodniejszy, większy, prowadzący pod kątem trzydziestu stopni w dół po linii prostej. Ten korytarz jest wzmocniony kamiennymi stemplami. Ciągnie się jakieś dwieście metrów, a na jego końcu jest grota, niegdyś stanowiąca obóz miejscowych zbójców. Teraz tylko siedlisko nietoperzy. Jeśli na zewnątrz jest dzień, to pewnie te zwierzęta śpią, ale się obudzą. I może czegoś jeszcze, jeśli chcecie wprowadzić tutaj jakiegoś potworka, jakieś starcie. To coś, bestia żyjąca w tym miejscu ewentualnie dopaść, yy, mogła dopaść jedno czy dwoje dzieci prowadzonych tu przez grajka. Zwłoki maluchów to bardzo ponury akcent tego miejsca. Reszty dzieci jednak tu nie ma. On tylko, cała gromada tędy przeszła, mm, przewędrowała, ale nie jest to miejsce ich ukrycia.
Grota jest długa, złudnie rozległa, zdradliwa, zimna i wilgotna. No ale to nie jest główna lokacja tej, tej przygody, więc nie powinno, jej eksploracja nie powinna zajmować zbyt wiele miejsca. Pośród stalaktytów, stalagmitów, kapania wody, tańczących cieni. Drużyna znajdzie w końcu wyjścia, wyjście. Przez, przez to wyjście dostają się także tutaj nietoperze i tędy zostały wyprowadzone dzieci zaczarowane melodią szczurołapa. Wyjście jest niemal niewidoczne z zewnątrz i znajduje się nad zarośniętym brzegiem rzeki, nieopodal płytkiego brodu. Kamieniście tu jest i zdradliwie. Może są też resztki padliny, gryzoni z Hameln. Mm, więc niekoniecznie dzieci były prowadzone przez bród. A może jednak? Jeśli drużyna przypomni sobie informację o dziecku niesionym z prądem rzeki, to być może przekroczy bród drużyna i zacznie tropić we właściwym miejscu. Bo w, rzeczywiście kawalkada dzieci została tędy poprowadzona i podczas przechodzenia przez rzekę jedno czy dwoje dzieci zostało porwanych z prądem. Do tego miejsca może też doprowadzić drużynę wędrówka w górę rzeki, pod prąd, poczynając od miasta. To jakby drugie podejście, podejście od drugiej strony do tej lokacji. Czyli zamiast iść na, w kierunku wzgórz, szukać tych z drzew, a potem wędrować pod ziemiami, można też ruszyć pod prąd rzeki i wzdłuż niej, wśród wzgórz szukać wejścia, śladu. I być może tak do tego podejdzie drużyna. Od porwania minęło kilka dni. Bród i prowadzący dalej trakt jest stosunkowo często uczęszcza- uczęszczany, więc ślady są trudne do odnalezienia, ale od czego są jednak bohaterowie. Incydenty po drodze, przeszkody, wskazówki mistrz gry może mnożyć do woli. Niedaleko jednak musi znajdować się miejsce, zapewne gracze trafią tam wkrótce po zmroku, gdzie grajek obozuje. Jest sam, co dziwne, i na razie zachowuje się cicho. Siedzi może przy ognisku. Tylko że w pierwszej chwili na poszukiwanego cudaka nie wygląda. Nie gra na flecie, może być inaczej ubrany. Wydaje się być czymś oszołomiony, to jest narkotyk. Podejść go może być trudno. A może, może w tym momencie, jeśli zauważy bohaterów, wyciągnie flet i zacznie grać. Grać i za sprawą tej melodii pojawi się magia, która potrafi obezwładnić, paraliżować, uwodzić, rozkazywać. Bohaterowie mogą zatkać sobie uszy albo zastrzelić porywacza z daleka, jeśli nie obezwładnią go wcześniej. Na pewno coś wymyślą yy, kreatywnego. Zabijać cudaka nie powinni, jeśli chcą, yy, chcą odkryć położenie zaginionych dzieci, bo tutaj najwyraźniej ich nie ma.
Ale może pierwsza napotkana osoba wcale nie będzie tym, yy, tym szczurołapem. Może najpierw bohaterowie trafią samotnego pasterza z psem, który przez przypadek będzie sobie grał nad ogniskiem na fujarce. Zupełnie niewinna osoba, która jednak w tych okolicznościach może zostać pomylona z winnym. No i pamiętajcie o konkurencyjnej drużynie awanturników, która się może kręcić po okolicy, oraz o łowcach czarownic. No załóżmy, że drużyna pokona magię melodii, odnajdzie, trafi na, na grajka, pojmie go i skutecznie przesłucha. W chwili spotkania ten człowiek jest pod wpływem narkotyku i można, nawet może powinno się go odgrywać jak groteskową postać, na przykład w stylu batmanowskiego Jokera. W rozmowie z cudakiem niewiele rzeczy prócz przypalania będzie skutkować. Szaleje, szaleniec śmieje się śmierci w twarz, filozofuje, porównuje się z bohaterami, poucza ich. Najlepiej pewnie będzie zabrać mu narkotyk, poczekać aż odezwie się w nim głód używki lub będzie pragnął tym narkotykiem zniwelować zadawany ból, ale może bohaterowie wymyślą coś mniej związanego z torturami. I wówczas dowiedzą się, że Grajek od dłuższego czasu był w bliskich stosunkach albo z jakimiś kultystami, albo szczuroludźmi, a najlepiej z kultystami, których udają skaweni. Kiedy został oszukany w Hameln, ubił inny interes. Mianowicie taki, że porwał dzieci z Hameln i sprzedał je kultystom czy łowcom niewolników. Szczurołap jest podłym i przebiegłym osobnikiem. To tak naprawdę on sam zwabił szkodniki do Hameln, do miasta Hameln, żeby móc wykonać swój plan. Chciał zarobić na tym. Robi to nie pierwszy raz. Takiego przedsięwzięcia się podejmuje. Raz do roku, być może nawet w, w okolicy, do wybranego miasta najpierw wabi magią dużą ilość gryzoni, a potem, kiedy nikt inny z problemem nie daje sobie rady, zjawia się i znajduje na to cudowne rozwiązanie. W Hameln oszukano go, nie zapłacono i stąd, stąd jego zemsta, albo też, jak on to traktuje, inny sposób na odkucie się. Kultyści Skaweni czy łowcy niewolników zapłacili mu narkotykiem, złotem, może nawet odrobiną spaczenia. To zależy od was. Czy Grajek jest czarownikiem, czy tylko posługuje się magicznym przedmiotem? Skąd go ma i czy jest to artefakt przeklęty? To wszystko zostawiam wam, mistrzowie gry, do ustalenia. Przed bohaterami jest jeszcze wiele wysiłku, bo to nie koniec przygody. Muszą wszak jak najszybciej odnaleźć Istoty, które teraz posiadają dzieci, czy to handlarzy niewolników, czy szczuroludzi, odbić, odbić maluchy. Bardzo możliwe, że będą do tego potrzebować konkurencyjnej drużyny albo łowców czarownic. Pomoc się tu przyda. Trzeba więc będzie dla większego dobra układać się z ludźmi, z którymi wcześniej być może doszło do jakiegoś konfliktu. No i historia będzie się rozwijać. Tutaj przerwę ten pomysł, zanim nie skończymy w jakimś liniowym, ślepym zaułku fabuły. To jest ogólny koncept, który możecie dowolnie rozwijać, komplikować, ale zakończenie całej, całej przygody zostawiam już Wam. U mnie flet grajka był specjalnie spreparowaną kością elfa, pustą w środku, jak u ptaków. Tak sobie wyobrażam kościec długouchych. Poddaną skaweńskiej obróbce. Wewnątrz fletu znajdował się zielonkawy, ostry jak monomolekularne włókno, włos demona z otchłani chaosu. Zamknięty w instrumencie nikomu nie wadzi, ale po rozłupaniu delikatnego fletu, jeśli ktoś rozbije ten instrument, monowłókno wypada i jeśli ktoś go dotknie, może bardzo boleśnie zranić. Wszystko przecina praktycznie. Albo może to włókno zamknięte w flecie, we flecie ożyje i jak wicień wniknie, wciśnie się pod skórę pechowego bohatera. Takie finały w Warhammerze są chyba najlepsze, prawda? No i to tyle na dziś. Jeśli chodzi o szybki pomysł na prostą, prostą przygodę, na inspirację, gdyby, gdyby wam takiej brakowało. Na falach stacji R P G słuchaliście głosu Maestro. Jeśli się wam podobało lub nie podobało, kliknijcie proszę odpowiedni przycisk. Najlepiej dajcie suba, a potem zbierzcie drużynę i ruszajcie razem na niebezpieczny szlak ponurych przygód. Cześć!